Był ciepły letni dzień. Mój pięcioletni syn James bawił się w ogródku za naszym domem, który znajdował się na obrzeżach miasta. James zawsze był cichym chłopcem, zazwyczaj bawił się sam ze sobą. Nie miał wielu kolegów, ale zawsze miał wybujałą wyobraźnię. Właśnie karmiłam naszego psa Fido, kiedy usłyszałem, jakby James rozmawiał z kimś na podwórku. Nie mam pojęcia, z kim mógł rozmawiać. Może w końcu znalazł przyjaciela. Trudno jest ciągle mieć go na oku, szczególnie kiedy jest się samotną matką, więc zdecydowałam, że pójdę zobaczyć, o co chodzi. Kiedy wyszłam na podwórko, doznałem lekkiego szoku. James siedział sam. Czy mówił do siebie? Przysięgłabym, że słyszałem inny głos. James, chodź do domu! Zawołałam. Wszedł do środka i usiadł przy stole. Była pora lunchu, więc postanowiłam, że zrobię mu kanapkę z indykiem. Yy, James? Z kim rozmawiałeś na dworze? Zapytałem. James spojrzał na mnie. Bawiłem się z moim nowym przyjacielem, powiedział z uśmiechem. Dolałem mu mleka i tak jak każda dobra matka powinna, zacząłem się wypytywać. Czy twój przyjaciel ma imię? Czemu nie spytasz się, czy nie chce z nami zjeść lunchu? James wpatrywał się we mnie przez chwilę, zanim odpowiedział. Nazywa się Roześmiany Jack. To, co powiedział, trochę mnie zaniepokoiło. Ym, to dopiero dziwne imię. Y, jak twój kolega wygląda? Spytałem trochę zmieszana. Jest klaunem. Ma długie włosy i wielki nos. Długie ręce, workate spodnie, pasiaste skarpetki i zawsze się uśmiecha. Doszłem do wniosku, że mój syn opowiadał o wymyślonym przyjacielu. Myślę, że to normalne dla dzieci w jego wieku, szczególnie, że nie ma się prawdziwych do zabawy. Pewnie to tylko tymczasowe. Reszta dnia minęła normalnie. Zaczęło się robić późno, więc położyłem Jamesa do spania. Włożyłem go do łóżka, dałem buziaka i włączyłem lampkę nocną przed zamknięciem drzwi. Byłem bardzo zmęczona, więc zdecydowałem, że położę się od razu do łóżka. Niedługo potem miałem straszny koszmar. Było ciemno. Byłem w jakimś zniszczonym, wesołym miasteczku. Strasznie się bałem, biegnąc przez nieskończone pole pełne namiotów, popsutych maszyn i opuszczonych domków z grami.
Całe to miasteczko wyglądało strasznie. Wszystko było czarno-białe. Maskotki, nagrody wisiały na pętlach, wszystkie z chorym uśmiechem na twarzy. Czułem, jakby całe miasteczko patrzyło na mnie, nawet jeżeli nie było nikogo w zasięgu mojego wzroku. Nagle usłyszałem, jak gra muzyka. Dźwięki Pop Goes to the Weasel, grane na akordeonie, echem krążyły przez miasteczko. To było hipnotyzujące. Podążyłem za tym dźwiękiem do tentu, wprawiony w trans, nie mogąc się zatrzymać. Było bardzo ciemno. Jedyne światło jarzyło się na samej górze. Kiedy podchodziłem coraz bliżej światła, muzyka powoli cichłyła i ja nie mogłem przestać śpiewać. Wszystko dookoła krzewu morzywy. Małpa goni łasicę. Małpa myśli, że wszystko jest zabawą. Muzyka ucichła przed końcem i nagle wszystkie światła się zapaliły. Blask był oślepiający. Jedyne, co mogłam zobaczyć, była to mała, czarna sylwetka zbliżająca się do mnie. Potem następna i następna. Były ich dziesiątki. Wszystkie podchodziły coraz bliżej. Nie mogłam się ruszyć. Moje nogi odmówiły posłuszeństwa. Jedyne, co mogłam, to patrzeć, jak podchodziły. Kiedy się zbliżyły, zobaczyłam, one były dziećmi. Kiedy spojrzałam na jedno z nich, zauważyłam, że były one strasznie okaleczone i oszpecone. Niektóre z nich miały pocięte całe ciało, inne były dotkliwie spalone, a innym brakowało części ciała, nawet oczu. Dzieci rzuciły się na mnie i zaczęły mnie szarpać i rozdzierać od środka. Kiedy zostawiły mnie w pokoju i zniknęły, jedyne, co mogłam usłyszeć, to śmiech. Straszny, przeraźliwy, złowieszczy śmiech. Obudziłam się następnego ranka zalana zimnym potem. Po wzięciu paru głębokich wdechów popatrzyłam w górę i zobaczyłam, że kilka figurek Jamesa stoi na mojej nocnej szafce wprost przede mną.
Westchnęłem. Pewnie James obudził się wcześniej i poustawiał je tutaj. Pozbierałam zabawki i udałam się do jego pokoju. Jednakże kiedy otworzyłam drzwi, James spał. Wzruszyłam ramionami. Włożyłam zabawki do pudełka i skierowałam się do dużego pokoju. Trochę później James obudził się, a ja zrobiłam mu śniadanie. Był cichy i wyglądał na zmęczonego. Pewnie także nie spał zbyt dobrze. Zdecydowałam zapytać się go o zabawki. James, synu, czy tego ranka zostawiłeś zabawki w moim pokoju? Jego oczy szybko mnie zmierzyły, po czym z powrotem spojrzał w dół na swoje płatki. Roześmiany Jack to zrobił. Przewróciłam oczami i powiedziałam, więc powiedz roześmianemu Jackowi, żeby trzymał zabawki w twoim pokoju. James skinął głową i skończył śniadanie, po czym stwierdził, że idzie się pobawić do ogródka. Poszłał się zrelaksować do dużego pokoju. Chyba musiałam przysnąć, bo obudziłam się kilka godzin później. Cholera, muszę znaleźć Jamesa. Martwiłam się. Minęły ponad dwie godziny, a ja nie wiem, co się z nim dzieje. Weszłam do ogródka, ale Jamesa tam nie było. Zrobiłam się nerwowa. Zawołałam więc: James! James! Gdzie jesteś? Właśnie wtedy usłyszałam chichot dochodzący z podjazdu. Ruszyłam przez bramkę dookoła domu, aby znaleźć źródło dźwięku. James siedział na chodniku. Poczułam wielką ulgę i podeszłam do niego. James, ile razy ci mówiłam, żeby zostać w... James, co ty jesz? James spojrzał na mnie, potem zerknął na swoją kieszonkę i wyciągnął z niej całą rękę różnokolorowych cukierków. Zdenerwowałam się. James, kto ci dał te cukierki? James wpatrywał się we mnie bez słowa. James, skąd są te cukierki? James zwiesił głowę i powiedział: Roześmiany Jack mi dał. Moje serce zastało. Kucnęłam, aby spojrzeć mu w oczy. James, mam dosyć tego cholernego roześmianego Jacka. On nie jest prawdziwy. To jest bardzo poważna sytuacja i muszę wiedzieć, kto dał ci te cukierki. Widziałam łzy w jego oczach. Ale mamo, roześmiany Jack mi dał. Zamknęłam oczy i wzięłam głęboki wdech. James nigdy nie kłamał, ale to, co mówi, jest niemożliwe. Kazałam mu wypluć cukierki, a resztę wyrzuciłam.
Wygląda na to, że nic mu nie będzie. Może po prostu przesadzam. Przecież mógł dostać ich od Toma i Lindy z domu obok, albo od pana Walkera. Mimo to będę uważniej go pilnowała. Tej nocy zwyczajnie położyłam Jamesa do łóżka, a sama poszłam spać wcześniej. Nagle obudził mnie głośny trzask dochodzący z kuchni. Wyskoczyłem z łóżka i zbiegłam na dół. Kiedy weszłam do kuchni, byłam przerażona. Wszystko z blatu było zrzucone na podłogę, a nasz pies Fido wisiał martwy na żyrandolu, jego brzuch był rozpruty i napchany cukierkami takimi samymi, które James jadł tego dnia. Moje zaskoczenie zostało szybko przerwane przez krzyk, który dochodził z pokoju Jamesa. Chwyciłam nóż i ruszyłam na górę z prędkością światła, którą tylko matka, której dziecko jest w niebezpieczeństwie, może osiągnąć. Wbiegłam przez drzwi. Włączyłam światło, ale nie działało. Zrobiłem krok do przodu i wtedy poczułam ciepłą i lepką lińś. Nagle lampka nocna Jamesa się zapaliła i przede mną pojawił się prawdziwy horror.
Ciało Jamesa było przybite do ściany. Gwoździe przeszywały jego dłonie i stopy. Jego klatka piersiowa była rozcięta, a z niej wisiały jego organy. Oczy i język zostały usunięte, tak samo jak większość jego zębów. Byłam obrzydzona. Z trudem wierzyłam, że to moje dziecko. Wtedy usłyszałam to ponownie. Cichy, desperacki jęk. James był wciąż żywy. Moje dziecko. Moje biedne dziecko w wielkim bólu, ledwo trzymające się przy życiu. Przebiegłam przez pokój i zwymiotowałam na podłogę. Moje mdłości przerwał jednak straszliwy rechot dochodzący zza moich pleców. Odwróciłam się, jednocześnie wycierając brud z moich ust. Wtedy z cienia wyłonił się on, odpowiedzialny za ten cały horror. Roześmiany Jack. Jego skrajnie blada skóra i matowe, czarne włosy, zwisające do jego ramion. Miał białe oczy z czarną obwódką. Jego krzywy uśmiech ukazał rząd ostrych zębów. A jego skóra nawet nie wyglądała jak prawdziwa skóra, bardziej jak guma albo plastik. Nosił niejednolity, czarno-biały strój klauna z pasiastymi rękawami i skarpetkami. Jego ciało było niemal groteskowe. Jego długie ręce, mijające jego pas i jego postawa sprawiały, że wyglądał, jakby nie miał kości, jak szmaciana lalka. Zaczął swój chory śmiech, żeby dać mi znać, że jest zadowolony z mojej akcji i jego dzieła.
Wtedy powoli obrócił się do Jamesa i zaczął się śmiać jeszcze bardziej przeraźliwie niż poprzednio. To wystarczyło, żeby wytrząsnąć mnie z mojego przerażenia. Warknęłam. Odejdź od niego, ty skurwysynu! Ruszyłam na tego potwora z nożem unoszącym się ponad moją głowę i dziabnęłem go. Ale chwilę potem, gdy nóż dotknął go, zniknął i zamienił się w czarną chmurę dymu. Nóż przeszedł dalej i przeszył ciągle bijące serce Jamesa, ochlapując moją twarz jego ciepłą krwią. Nie! Co ja zrobiłam? Moje dziecko! Zabiłam swoje dziecko! Natychmiast upadłam na kolana, słysząc, jak odgłosy syren stają się coraz głośniejsze. Mój syn, moje małe dziecko! Obiecałam, że będę cię chronić, ale zawiodłam. Przepraszam, James. Przepraszam. Niedługo potem przybyła policja. Znalazła mnie przed moim synem wciąż trzymającą nóż pokryty jego krwią. Proces był krótki. Szaleństwo. Zostałam umieszczona w domu dla obłąkanych przestępców, gdzie byłam przez ostatnie dwa miesiące. Nie jest tu tak źle. Jedynym powodem, dlaczego nie śpię, jest to, że ktoś za oknem gra Pop Goes to the Weasel. Rano porozmawiam o tym z sanitariuszami.